No hej, a dzisiaj mamy odcinek z Klarą. Hejka, y, a tak serio, y, witam was na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie grali w y, popularną grę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo na moim kanale jeszcze nie było tego odcinka, dlatego musimy to zmienić i dzisiaj właśnie sobie będziemy tutaj grali i no jakby ja w tą grę już wcześniej grałam i dlatego chcę po prostu ją dla was e, nagrać, bo jeszcze tego nie zrobiłam, a chciałam ogólnie. E, więc co, e, już nie przedłużając, zaczynajmy i możecie też napisać teraz, ile macie dni w tym, bo jak wy już widzicie, ja mam trzysta siedem dni. I okej, okay, to zaczynajmy już po prostu odcinek. Okej, okay, więc zacznijmy od pozbierania potrzebnego nam ten, do ogniska paliwa. I mamy tutaj, zgnijmy sobie drzewko i tutaj mamy węgiel, nasz węgielek. Okej, ścinam, ścinam. Dobra, i mamy drewno. I od razu zaczniemy może od zabijania jakichś tam królików. I od razu nam wypadła królicza stopa. Ja się mega cieszę, bo zazwyczaj wypada mi ona po milionowym razie. O, już. Okej, yy, i mamy tutaj kopalnię od razu. Yy, to się jest mega przydatne. Yy, I mamy skrzynkę. I otwórzmy sobie tutaj właśnie e, tą tutaj właśnie skrzynkę. I wypadł nam bandaż, to się na pewno przyda, bo na pewno w tej grze umrę. Hmm. I mamy, o, kolejny węgiel, to będziemy mogli rozpalić tak do trzeciego poziomu ognisko. Eee, nie pytajcie o odgłosy w tle. <laughs> Eee, biegniemy, biegniemy. Okej, dodałam tam. <gasps> Ej, patrzcie, tu jest ten labirynt taki. Ten nowy. To sobie go pójdziemy obczaić. Um, dobra. Idziemy na górę tego domku. No Jezu, czemu ja ciągle spadam? I też pozbierajmy sobie może potrzebne rzeczy po prostu do craftingu, bo... Yy... <gasps> Ej, włócznia nam wypadła! To dobrze.
Y, Okej. I to widzę, tutaj mamy tą zimową krainę, więc będzie ciekawie, bo sowa nam się tu będzie pojawiać i no. I wejdźmy sobie może tutaj do tego domku. Węgielek tradycyjnie. O, skrzynka tu jest. I radio jeszcze wejdźmy. I otwórzmy skrzynkę. Idzie już noc, yy, ale tej nocy jeleń nie atakuje. Yy, I mamy dobrą siekierę, co się przyda na pewno. Mm, teraz by się latarka przydała, bo ja nic nie widzę. Dobra, weźmy sobie tą śrubkę może. Albo dobra, walić tą śrubę, bierzemy od razu wiatrak. No i idziemy tutaj. O, tutaj mamy łosia Leosia. On dalej jest w stroju halloweenowym, pomimo że u, u mnie na kanale jest już Christmas over. Last Christmas I gave you my heart. O, i rozpaliliśmy już na czwarty poziom ognisko. Ej, czyli w sumie już jak teraz rozpalimy, to będziemy już mieli piąty poziom ogniska. Dobra, to teraz musimy szukać paliwa. Ale od czego zacznę rano, to od razu sobie po prostu wymienię nie na dobrą torbę. I jak ja przez przypadek wezmę dobrą siekierę, to ja po prostu w siebie normalnie nie wierzę. Bo ja pamiętam, jak miałam taką sytuację, że u handlarza miałam już dobrą torbę i sobie wzięłam dobrą torbę zamiast dobrej siekiery, bo wiecie, no latarkę też już miałam, poza tym latarka je, jest gówno warta akurat w takiej sytuacji, bo chodzi o to, że ją sobie możemy w tym domku znaleźć, a no. Takie rzeczy to byśmy musieli skrzynki otwierać i tak dalej. Jezu, po co ja tu wrzucałam to drewno, ja to miałam do ogniska wrzucić. Dobra, tniemy, tniemy, tniemy drzewka, niszczymy matkę naturę. Ech. Pani od biologii by mnie zabiła. <laughs> y, no. O, dobra, handlarz jest, więc możemy sobie już od razu wziąć i wymienić na dobrą torbę. O. I mamy dobrą torbę, a dokładnie dobry worek. I może zacznijmy sobie też od szukania jakiegoś paliwa. O, skrzynkę tu mamy. To sobie od razu weźmiemy y, stąd rzeczy. O Jezu, wilk alf tam jest. No to nie jest ciekawie. Mm, bo ja nienawidzę, jak mnie alfy zaczynają atakować, bo kiedyś się rzuciło na mnie sześć naraz alfów i ja takie nie wiedziałam, co zrobić. Tak uciekałam przed tymi alfami, uciekałam i no tak uciekłam, że zginęłam na końcu. Blach nie będziemy brali takich śrub typu, bo to poza tym jest gówno warte. I no. <gasps> Ej, tutaj mamy ten, Kraken Kida.
Weźmy sobie te śruby, bo śruby też się przydadzą. O, paliwo mamy. <gasps> I tą dobrą skrzynkę. To robimy unboxing. Mamy mocną latarkę. Dziękuję, bo akurat to się teraz przyda mega. No okej. Okay. Zacznę już atakować tutaj armię na Kraken Kida. O Jezu, prawie bym spadła tam. Jezu, ile tu alfów. Dobra. Ja najpierw powinnam uratować Dino Kida, ale już niech będzie. I mamy Dam dara dam. Jezu, niepotrzebnie sobie amunicję zużyłam. O. Dobra, weźmy tego Kraken Kida i chodźmy już stąd lepiej, bo zaraz zapewne będzie noc. Błagam, coś dobrego, coś dobrego. Korpus. No dobra, nie jest najgorzej. O kurde. Ej, bandaż tam jest i szpital. Fajnie, głodna jestem i jeszcze na dodatek noc idzie. No jak to ta kochana gra. E, dobra, mam mięso na szczęście z walki na Kraken Kida. E, o, weźmiemy sobie dynię jeszcze przy okazji. O, w ogóle teraz dopiero zauważyłam, że te dynie tak świecą, jak się je bierze. Jezu, co ja zrobiłam temu biednemu Kidowi? Okej, mało mnie obchodzą jakieś wasze historyjki. Yy, I mam śruby, mam dwadzieścia śrub. Okej, i zobaczmy, co bym sobie mogła odblokować w sumie. Ale muszę najpierw ściąć drzewo. W sumie zacznę już sobie od budowania bazy. Mm. Odblokujmy sobie tutaj ławkę, czyli ten lepszy crafting. I zróbmy sobie bazę z półek, bo będzie tak najlepiej. Mm. Okej, mamy tutaj już narzędzia. Mm, jakby to można powiedzieć. No tak, narzędzia. Yy, I okej, budujmy sobie tutaj bazę z półeczek.
Łóżko, bo będzie nam dawało więcej dni tak to. E, to na drewno, na wypadek po prostu jakby... Okej, odblokował nam się już ten karnawał, więc możemy w sumie tam se iść. E, I zobaczę sobie właśnie te gry tam. A później musimy wziąć się dalej, dalej do zbierania śrub. O! <gasps> Węgielek! Mm, bo chcę odblokować ognisko już na piąty poziom, żeby było. Yy, w tle słuchać jedzenia moich kotów. Hmm. Yy, I okej, mamy tu karnawał i gry. Yy, trzy takie strzały, no to mamy ten ticket. Okej, i mamy tutaj gry. O. <gasps> No kurde, no prawie byłam blisko. Dobra. Ech, z koszykówką to nam długo zajmie. Okej. Dobra, nieważne. Nie chcę mi się w to już na razie grać, bo ogólnie cały czas przegrywam. Pozbierajmy sobie może materiały tu. Okej. Yy, ogólnie mało dzisiaj zrobiliśmy, ale to będzie sobie. Kryzys skakania miałam. I okej, możemy sobie wziąć te dwie półki. Też po prostu idealnie, bo se musimy mm, bazę zrobić. Yy, o, półeczki. Okej, yy, na razie nasza baza wygląda tak. Nie wygląda za ciekawie w sumie, ale no. Yy, nie wiem. Może wam nagram odcinek z update'u dzisiaj. Yy, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. E, ale to w sumie też zależy po prostu, kiedy to wstawię. Okej. Mm, może zjedzmy sobie coś. I okej, z tego co wiem, chyba teraz będziemy mieli walkę pierwszą. Ale przydałoby się w sumie też iść po Dino Kida, żeby sobie więcej dni zrobić. Mm, I zobaczmy sobie, gdzie będzie Dino Kid. Okej. A! Hm. Dobra, bierzemy włócznie w rękę i atakujemy te wilki. Bo w sumie nie chce mi się do nich strzelać.
Okej. Okay. O Jezu, jakie mam życie mało. Dobra, muszę się podleczyć. O, handlarz chyba dzisiaj przyszedł, ale nie wiem. I otworzymy sobie skrzynkę. Mam nadzieję, że nie wypadnie ta latarka, bo to dopiero będzie. No, oczywiście, że wypadła ta latarka, a ja już mam oczywiście lepszą latarkę, więc no, gówno to było warte. Bo w sumie zawsze mi wypada z tych skrzynek latarka, że w jaskinie Dino Kida. Okej. Mm. Zbierzmy sobie tutaj jedzenie właśnie, bo jedzenie też jest ważne. I usmażmy sobie od razu. A, handlarza na razie nie ma, ale jak coś to mam do wymienienia skórę wilka. Mm. I może pójdę sobie po śrubki mm, do mielarki. O, śrubę mam tu już jakąś. O, tutaj jest ten. To. Bierzmy sobie monetki. I oczywiście jestem głodna, więc fajnie. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Oczywiście nawet nie warto otwierać tych skrzynek. I jesteśmy dzisiaj atakowani wieczorem. W sumie już idzie wieczór. Mm. Za dziesięć sekund, a ja jestem y, poza ogniskiem, więc y, fajnie mega. O, wilk se na szczęście odpuścił. A ja muszę coś teraz zjeść. O. Yy. I mamy tutaj jedną śrubkę, co nam da dosłownie jedną śrubkę, nawet wilka nie stać, ale... No. I okej, walkę teraz mamy. O, hej, łoś Leoś. Hej. Lamusie jeden. No elo. Jak tam życie? Tylko dwóch ich przyszło? Ej, łatwo poszło. O, i przy okazji mamy free paliwo do ogniska. Świeczkę też mamy. Ej, to w sumie można by było teraz iść ten. No to możemy sobie w sumie teraz pójść do wróżki. Yy. Tylko ta wróżka była gdzieś chyba tam, z tego co pamiętam.
Pewnie zaraz mnie zacznie łoś Leoś gonić. No i jest i on. Łoś Leoś! O kurde, latarka mi się zepsuła. O nie, ej, bo on mi zaraz wilki zacznie zrespiać. To papa. <gasps> Okej, handlarz jest, więc możemy sobie już wymienić skórę wilka. I co bym chciała w sumie? Może to do oswajania zwierząt? O! Koń jest. Tylko kurde, bo muszę kupić mapę, bo ja nie, to po prostu no, nie wiem, gdzie one są. Okej. Świeczkę nie udało nam się niestety nic wymienić za świeczkę, ale no. I postawmy sobie o tutaj mapę. I handlarz jest dokładnie tam. Więc chodźmy sobie do niego, a zaraz oswoimy też może jakieś zwierzątko. Czekaj, czekaj. Dlaczego tutaj są latarki wywalone? Przecież ja nie byłam w tym domku. Ktoś tu jest? Ej, ale serio, przysięgam wam, kochani, że nawet jak był stoper, to ja po prostu tutaj nie byłam. Ja w ogóle nie wchodziłam do tego domku. Dziwne to było. Ale okej, weźmy sobie tutaj meble, kupmy. O, stolik. I krzesełko sobie kupię, żeby było tak przyjemniej. Grzybka. Mm. I może jeszcze takie drzewko. I ozdóbmy sobie naszą piękną bazę, żeby była jeszcze piękniejsza. Dobra. Nie jest taka jednak piękna, bo gdyby chociaż miała ochronę, to by była jakaś taka ładniejsza. Ym. Ale! O. Kwiat. Ładnie to wygląda. Mi się podoba ta baza. Nawet tak spoko, spoko mi idzie, jak po prostu na taką grę samej, bo zawsze jak gram sama, to mi tak beznadziejnie idzie. Okej, marchewka. Aha, fajnie.
No. I marchewkę mamy. I mamy Nodli. Cokolwiek to znaczy, ale cute. Podoba mi się. Chodź. Czekajcie, Nodli wam chce coś powiedzieć w ogóle. Co chcesz im powiedzieć? No, no, nie mogę się z tobą nie zgodzić. Ma rację. Zostawcie łapkę i suba, bo lecimy po dwadzieścia sześć tysięcy i, do, i po trzydzieści tysięcy do końca roku. I okej. Sówka nam się obudziła. I pójdziemy sobie tutaj do naszej bazy. I w ogóle możecie tak ocenić w ogóle, jak wam się ta baza na razie podoba. Wiem, że jest taka średnia, bo jeszcze nie ma tutaj w ogóle żadnych zabezpieczeń czy coś. A jeszcze ogólnie tak z wyglądu, bo ja tak oceniam w sumie siedem na dziesięć. Spoko baza nawet. No. I w sumie, no nie, no to tyle z tego grania. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał i możecie w ogóle napisać, czy byście chcieli jeszcze jakiś odcinek z dziewięćdziesiąt dzień nocy w lesie, albo po prostu jak wykonuję jakiś challenge od was. Możecie napisać jakąś propozycję na przykład na wyzwanie z tej gry, a ja wam będę mogła nawet coś takiego nagrać. I to tyle. Pa, pa! Pa, pa! Nodli, pożegnaj się z widzami. Bye!